Chwilę.
Ej, stara, wiesz, gdzie dzisiaj idziemy, nie?
Nie no!
No jak zima, to pewnie na A jak
Pewnie na narty! Na jakie narty? Idziemy na pool party! Nocne pool party, dziś przejmujemy teren. Czerwone kubki, potrzeba nam niewiele. Nocne pool party, dziś przejmujemy teren. Początek piątek, a skończymy w niedzielę.
Poczuł wakacji.
Januszek podkreślenie S K I B I D I.
Okród, okradł dyrektora i wrócił.
sto złotych. Marw może wojna donatę?
Żadna wojna! Januszek okradł dyrektora na zakończenie roku szkolnego i tu kasę wysyła. Dzięki, Januszek, ser... z tym P W, żeby kurczę, wiesz, na live normalnie czytać, a nie, że każdy będzie se spamił bezsensowne wiadomość! Człowieku! Czy ciebie to reszty pogrzało? Nie, nie może, nie!
Januszek podkreślenie S K I B I D I.
Nie! To jest koszmar, nie!
dwieście złotych. To się ciągnij Marw śmieciu, za tydzień możemy, ale dzisiaj może ktoś inny?
Nie! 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 I jeszcze raz powiem nie! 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 A jeszcze raz powiem, że niestaranności, stary. Wiesz, yy, robiłeś... Ja pier... No jesteś śmierdziel!
Januszek podkreślenie S K I B I D I.
Ja pierdzielę, człowieku!
dwieście złotych.
Tak zaskoczenia?
A masz traktora na koniec, bo mnie wkurwiłeś.
<laughs> Idź, dzidzia płakać, no! Tak samo jak ja będę zaraz płakał, bo to jeden jesteś śmierdziel jeden, no! Dzięki!